Hej, witam was kochani w czwartkowy dzień. I mój dzień jest dzisiaj zrobiony cudownie. Jadąc sobie, zatrzymując się przy takim rowiku, czy coś, jak coś powiedzieć, podnosiłem sobie puszeczki i w odstępie kilku metrów patrzcie, co żem znalazł. Hehe. trzydzieści złotych. <laughs> Ja już mam dzień zrobiony. W odstępie iluś metrów trzydzieści złotych. Aha, ja już mam dzień porobiony. Życzę wam takiego samego dnia przy takiej trasie. I co? Do następnego, koleżanko i kolego. Trzymajcie się. Haha.